Cześć, witam na swoim kanale. Uprawa pomidora. Jak widzicie, moje pomidorki mają się bardzo dobrze. Tu jeszcze są kwiatostany do zawiązania. <clears throat> A w tym filmie chcę Wam powiedzieć, co należy w tym okresie usunąć z pomidorów. I tak, ogólnie te pomidorki mam już ogłowione. One już mi nie będą rosły na długość, na wysokość, ale w chwili, gdy je ogłowiliśmy, pojawił się problem, ponieważ pomidor, jako warzywo, które chce ciągle rosnąć, zaczęło zastępować sobie przewodnik główny. I tak, spójrzcie, tu od samego spodu, spójrzcie, jakiego mamy wielkiego wilka. Nawet ma już kwiatostany. Przez moje niedopatrzenie też nie byłem przez kilka dni w tunelu. Tak urósł. No i to jest pierwsze, co należy usunąć z pomidorów w tym okresie, czyli wilki. Jeżeli pozbawimy pomidora przewodnika głównego, to pomidor zacznie bardzo szybko próbować go zastąpić wilkami, czyli przewodnikami zastępczymi. Jest to naturalny proces, ponieważ, tak jak już Wam mówiłem wielokrotnie, pomidor chce się rozmnażać, chce dalej rosnąć. Jeśli jeszcze warunki do tego pozwalają, są dobre, to będzie rósł i rósł i praktycznie nie będzie końca tego stanu. Gdyby u nas było ładnie ciepło, tak jak w innych krajach, no to byłoby to dla nas bardzo dobre zjawisko. Po prostu byśmy mieli cały czas fajne, świeże, młode swoje pomidory. No ale niestety żyjemy w klimacie, jakim żyjemy. Jak to powiedziała jedna pani minister. No i takie oto wilki należy teraz usuwać. Dlaczego? W tym momencie zależy nam już na pomidorach. Jak widzicie, tutaj mamy takie oto ładne grona, już prawie dojrzałe. No i na nich musi się skupić już pomidor, żeby one ładnie nam rosły. Dwa. Spójrzcie, tu mamy grono, a tutaj pojawia się taki oto mały liść. Z tego liścia wytworzyłby się kolejny przewodnik. I to również należy usunąć. Tutaj dodatkowo wyrósł jeszcze liść, który z grona też należy oberwać, ponieważ grono jest do produkcji pomidorów, do tego, żeby tutaj były owoce, a nie przewodniki i inne temu podobne rzeczy.
<clears throat> Tak więc usuwamy wilki, usuwamy liście, usuwamy przewodniki, które się wytwarzają na gronach. W tym po prostu okresie już nie możemy w ogóle dopuścić do tego, żeby pozostawiać wilki, pozostawić przewodniki, ponieważ pomidor ma nam się skupić na dojrzewaniu tego, co już jest na krzaku, a nie na wilkach. Dodatkowo, jeśli jeszcze nie ogłowiliście swoich pomidorów, to należy je ogłowić. Termin już trochę jest późny, niemniej jednak lepiej to zrobić późno niż wcale. Tak jak widzicie, ja tutaj swoje pomidorki puszczam ku dołowi. Tu jest jeszcze dużo kwiatów, ale tutaj na tym gronie są praktycznie wszystkie zawiązane. Tutaj też. Co do tych pomidorów, sytuacja jest identycznie taka sama. Tu się wytworzył przewodnik, więc się go pozbywamy. Ja zaraz sobie przejrzę tutaj inne pomidorki. Spójrzcie. Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.